Prezydent miasta Inowrocławia złożył wniosek do wojewody kujawsko-pomorskiego o dofinansowanie rozbudowy ulicy Długiej i Lipowej wraz z uporządkowaniem gospodarki wodno-ściekowej.
Inwestycja przewiduje przebudowę ulicy Długiej na odcinku należącym do miasta, czyli mniej więcej od ulicy Świętego Ducha do ulicy Lipowej. Wyremontowana zostanie także ulica Lipowa znajdująca się w granicach miasta. Na ulicy Długiej na odcinku ponad osiemset metrów zbudowana zostanie kanalizacja deszczowa. Na takiej długości powstaną też ciągi pieszo-rowerowe. Wartość robót to cztery i pół miliona złotych, dlatego miasto musi zaciągnąć kredyt.
Tak, zdecydowaliśmy się zaciągnąć kredyt. Kropka nad i zapadnie w momencie, w którym Rada Miasta Inowrocławia zaakceptuje tę propozycję, ale występuję do radnych o to, aby ta inwestycja znalazła się w przyszłym roku do realizacji z naszych środków zaciągniętych z kredytu w wysokości dwóch milionów złotych oraz ze wsparcia z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, tak zwanych schetynówek. I ta ulica będzie mogła być remontowana, jeżeli nasz wniosek zostanie pozytywnie rozpatrzony przez wojewodę, czyli jeżeli uzyskamy pięćdziesiąt procent środków z budżetu państwa.
Dyskusyjny klub filmowy reaktywował się. Co dwa tygodnie w inowrocławskim kinie wyświetlany będzie specjalny seans, po którym widzowie będą mogli porozmawiać o obejrzanym filmie.
Na pierwszym spotkaniu uczestnicy mogli zobaczyć film Demon w reżyserii Marcina Wrony. Ta propozycja najwyraźniej spodobała się zainteresowanym, ponieważ mała sala kinowa została wypełniona do ostatniego miejsca. Po projekcji rozpoczęła się dyskusja nad filmem, którą poprowadził miłośnik kina Łukasz Oliwkowski. W ramach spotkań D K F-u widzowie będą mogli obejrzeć wyjątkowe filmy.
Ponieważ formuła dyskusyjnego klubu filmowego przewiduje, że szukamy filmów, które skłaniają do dyskusji. W związku z tym stawiamy na filmy artystyczne z jednej strony, z drugiej strony dokumenty, ale też filmy, które są nowością i które na przykład, tak jak w przypadku dzisiejszego filmu, czyli mowa o Demonie, w jakiś sposób są kontrowersyjne, awangardowe, związane są z faktem, że reżyser poszukuje, poszukuje nowej formy, a z, ale też sięga po na przykład tradycje kulturowe. No właśnie, bo to, co istotne w czasie dyskusji o filmie, to, to fakt, że można się odnieść do różnych pól interpretacji. Tym się różni dobry film od, od złego, może zbytnie to uproszczenie, ale właśnie tym, że dobry film skłania do poszukiwań, do rozmów na tematy innych filmów, kultury, literatury. No przede wszystkim gdzieś chyba skłania do poszukiwania odpowiedzi, które dręczą człowieka samego, to znaczy daje odpowiedź na to, co nas otacza, no bo na tym polega chyba dobra sztuka właśnie.
Na następnym spotkaniu pokazana zostanie Młodość, czyli najnowszy film laureata Oscara Paolo Sorrentino.
W minioną sobotę drużyna K S K Noteć zmierzyła się na własnym parkiecie z Legią Warszawa. Inowrocławscy koszykarze ulegli zawodnikom ze stolicy.
Koszykarze Noteci mimo ambitnej walki przegrali z faworyzowaną Legią Warszawa sześćdziesiąt sześć do osiemdziesięciu siedmiu w meczu ósmej kolejki rozgrywki pierwszej ligi. Wyrównana walka trwała do końca pierwszej kwarty, później znacznie bardziej doświadczony zespół ze stolicy systematycznie powiększał przewagę.
No zdecydowanie nie byliśmy faworytem tego meczu. E, co mogę powiedzieć? Myślę, że i tak postawiliśmy dość mocne warunki. Ta gra była wyrównana, zacięta. E, robiliśmy co mogliśmy, no jednak Legia to jest potentat, ma naprawdę wielu zawodników klasowych. Zrobiliśmy wszystko co mogliśmy. Myślę, że mam nadzieję, że, że, że kibicom się podobało i żałuję, że, że tylko tak to wyglądało, że dwadzieścia punktów w plecy mimo wszystko.
W środę Noteć zagra na wyjeździe z A Z S-em Katowice, a w najbliższą sobotę w hali widowiskowo-sportowej w Inowrocławiu zmierzy się z G K S-em Tychy.
W hali widowiskowo-sportowej odbył się charytatywny maraton Zumby Podaruj mi dolara na rzecz czterdziestopięcioletniego Piotra Kalinowskiego, który zbiera środki na diagnostykę w Stanach Zjednoczonych.
Wierzy, że wiara góry przenosi, dlatego dzielnie walczy z chorobą, która z dnia na dzień zmieniła jego życie. Piotr Kalinowski, czterdziestopięcioletni gniewkowianin, który w dwa tysiące trzynastym roku na skutek zapalenia rdzenia kręgowego został sparaliżowany, sprawił, że kilkadziesiąt osób wskoczyło w wygodne obuwie i postanowiło zumbować aż do utraty tchu, by podarować potrzebującemu człowiekowi dolara. Charytatywny maraton zumby pod nazwą Podaruj mi dolara, zorganizowany przez Inowrocławską Fundację Ekspert Kujawy, to nie jedyna z akcji na rzecz byłego sportowca i społecznika. Potrzeba aż czterdzieści pięć tysięcy dolarów, by zmienić życie pana Piotra. Mimo podjętych przez rodzinę i znajomych starań do wspomnianej kwoty nadal wiele brakuje.
Zacząłem szukać jej w Gniewkowie, u siebie, wśród przyjaciół, znajomych, osób, z którymi grałem w piłkę między innymi i wśród których działałem na rzecz sportu. Zorganizowali dla mnie taki koncert charytatywny w zajeździe Herasówka w Gniewkowie, na której również pojawiły się osoby z Inowrocławia, wśród nich właśnie tutaj pani Jola Woźnica, dyrektor Fundacji Ekspert Kujawy, która w Gniewkowie gościła i, i jak gdyby pozazdrościła nam chyba tutaj tej, tej inicjatywy gniewkowskiej, takiego poruszenia, takiej naprawdę imprezy, która wyszła spoza ramy, przyjęła się dobrym echem, no i stąd też Zorganizowała coś takiego tutaj w Inowrocławiu, żeby też jakby pokazać, że, że to działanie jest, jest szersze i, i może pomóc, tak mi się wydaje.
Ludzie dobrej woli i jeszcze większego serca zadbali o to, by kilka naprawdę wartościowych gadżetów mogło pójść pod licytacyjny młotek. Nie zabrakło pomiarów ciśnienia i krwi, a przede wszystkim wspólnej walki o lepsze jutro. Zajęcia poprowadziła instruktorka zumby Paulina Kluczyńska.
W popularnej Królówce w przeddzień Święta Niepodległości odbyło się tradycyjne już spotkanie pokoleń.
Patriotyczna uroczystość organizowana jest w szkole od kilkunastu lat. Tym razem społeczność trzeciego L O zaproponowała program słowno-muzyczny. Zgromadzeni w auli goście mieli okazję wysłuchać recytowanych przez młodzież wierszy patriotycznych oraz pieśni z okresu wojennego. Program artystyczny był przygotowany wspólnie z kapitanem Wacławem Szewielińskim, żołnierzem Armii Krajowej. Spotkanie pokoleń ma między innymi kultywować tradycje patriotyczne.
Przede wszystkim przyświeca nam kultywowanie tradycji patriotycznych, począwszy od przedszkola aż po ludzi starszych, tych, którzy uczestniczyli w niektórych imprezach, wydarzeniach, które miały miejsce na przestrzeni kilkudziesięciu lat w naszym mieście, ale również w całej Polsce. Z drugiej strony jest to idea poświęcona temu, że można, młodzież naszego liceum ma możliwość spotkania się z ludźmi, którzy bezpośrednio w tym uczestniczyli. Oni przekazują pewne informacje o tym, co się wydarzyło, jak to wyglądało. I ja zawsze to nazywam, że to są żywe źródła historii, dzięki którym oni poznają historię, uczestniczą w niej, włączają się w to. A z drugiej strony mamy możliwość zaprezentowania również naszej młodzieży, która przygotowuje odpowiednią uroczystość, niejednokrotnie dopasowując wybitne dzieła literatury naszej narodowej do potrzeb tego właśnie, tej dzisiejszej imprezy.
Bohaterka Klanu Barbara Bursztynowicz zaprezentowała w saloniku literacko-artystycznym program artystyczny zatytułowany Gwiazdy i hity poezji polskiej. Czy nas jeszcze to obchodzi? Spotkanie połączone było z promocją książki.
Barbary Bursztynowicz nie trzeba nikomu przedstawiać, nawet ci, którzy nie oglądają Klanu, wiedzą, że gra tam jedną z głównych ról. Serialowa Elżbieta Chojnicka w saloniku literacko-artystycznym promowała książkę Jak w życiu felietony oraz polską poezję. Krasicki, Kochanowski i Szymborska to nazwiska, które znamy. Czy jednak jeszcze do tych poetów sięgamy? Pytała znana aktorka, która przyjechała do Inowrocławia z programem poetyckim Gwiazdy i hity polskiej poezji. Czy nas to jeszcze obchodzi?
A przyjechałam tutaj na zaproszenie oczywiście szerzenia kultury. No. Jestem e, przedstawicielką e, e, tej grupy, więc po to tu przyjechałam, żeby poznać Państwa i poznać też, za, jakie są potrzeby i też zaproponować <clears throat> siebie tutaj ze swoim repertuarem poetyckim. I nie tylko chciałam też zaprezentować książkę, którą kiedyś napisałam, no i porozmawiać z Państwem. Czy Państwo jeszcze w ogóle sięgają do poezji? Jak to jest? Czy nas to obchodzi? Czy y, Krasicki, Kochanowski, Szymborska to są nazwiska, które oczywiście znamy, ale czy czasami jeszcze chcemy posłuchać ich wielkich utworów, wielkich. I ja właśnie tak tutaj troszeczkę chcę Państwa zachęcić do sięgania do, do poezji.
Choć aktorka spędziła w Inowrocławiu zaledwie kilka godzin, nasze miasto wywarło na niej duże wrażenie.
Nie, przede wszystkim to błąd. Widziałam miasto, oczywiście <clears throat> z okien samochodu, ale jest przepiękne, przepiękne i bardzo żałuję, że nie mogę miasta zobaczyć w dzień, o różnych porach i myślę, że tutaj jeszcze wrócę. To jest coś tak pięknego, to jest perełka. I nie wiedziałam, że jest takie miasto w Polsce piękne.
jedenastego listopada pod pomnikiem Powstańców Wielkopolskich przy ulicy Orłowskiej odbyła się manifestacja patriotyczna z okazji dziewięćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Uczestnicy uroczystości w asyście orkiestry dętej inowrocławskich Kopalni Soli Solino oraz kompanii reprezentacyjnej garnizonu Inowrocław przeszli spod kościoła pod wezwaniem imienia Najświętszej Maryi Panny pod pomnik Powstańców Wielkopolskich. W manifestacji patriotycznej wzięli udział między innymi przedstawiciele władz parlamentarnych, miasta, powiatu oraz gminy Inowrocław. Byli także dowódcy inowrocławskich jednostek wojskowych, członkowie organizacji kombatanckich, delegacje stowarzyszeń, instytucji i przedsiębiorstw, placówek oświatowych, organizacji związkowych oraz organizacji harcerskich. Modlitwę za poległych odmówił biskup Bogdan Wojtuś. Okolicznościowe przemówienie wygłosił prezydent Inowrocławia Ryszard Brejza, który podkreślił, że jeszcze dzisiaj po latach znaczenia i wielkości wydarzeń sprzed dziewięćdziesięciu siedmiu lat przecenić nie sposób. Pod pomnikiem Powstańców Wielkopolskich tradycyjnie odbył się apel pamięci, oddano też salwy honorowe. Na końcu delegacje złożyły kwiaty.
Narodowe Święto Niepodległości upłynęło w Inowrocławiu pod znakiem gęsiny i rodzinnego biesiadowania.
jedenastego listopada do hali widowiskowo-sportowej zawitało kilka tysięcy mieszkańców. Atrakcji nie brakowało. Długie kolejki ustawiły się do rogali marcińskich, które można było nabyć za symboliczną złotówkę. Dużym powodzeniem cieszyły się również potrawy z gęsiny. Te przygotowały podinowrocławskie koła gospodyń wiejskich.
Na dzisiejsze spotkanie piknik z gęsiną w tle. Przygotowałyśmy gołąbki z gęsiną, pierożki z mięsem gęsim, czarnina kujawska z y, kluskami ziemniaczanymi, gęś pieczona z, z modrą kapustą. Y, Bardzo cieszą się, te produkty bardzo cieszą się dużym zainteresowaniem. Jak widać, kolejki są y, dosyć spore. Także Myślę, że powinny wszystkim gościom tutaj te nasze produkty po prostu smakować, nie?
Mocnym akcentem festynu z gęsiną w tle były przeróżne występy w głównej sali hali widowiskowo-sportowej. O oprawę muzyczną imprezy zadbała kapela Roj, czyli młodzi, zdolni i coraz bardziej rozpoznawalni górale. W świat iluzjonistycznych sztuczek wprowadził publiczność Jędrzej Bukowski. W czasie festynu można też było podziwiać niezwykłe umiejętności trzykrotnego mistrza Polski, mistrza Europy, Chin i Dalekiego Wschodu oraz wicemistrza Pucharu Świata w sztuce flar Krzysztofa Drabika, który pokazał, że z butelkami można robić prawdziwe cuda. Imprezę tradycyjnie już zorganizowali Kujawskie Centrum Kultury, Urząd Miasta Inowrocławia, Ośrodek Sportu i Rekreacji przy wsparciu Gminy Inowrocław, Stowarzyszenie Kobiet Wiejskich Gmin Inowrocław i Stowarzyszenia Wzajemnej Pomocy Flandria.
Nie tylko rodzinnie, ale również na sportowo w Inowrocławiu świętowano rocznicę odzyskania niepodległości. W hali widowiskowo-sportowej odbył się turniej koszykówki pod patronatem prezydenta miasta Inowrocławia.
Uczcili wolną Polskę na sportowo, podobnie jak w ostatnich dwóch latach Ośrodek Sportu i Rekreacji wraz ze Stowarzyszeniem Temida i Stowarzyszeniem imienia Księcia Kazimierza Kujawskiego uczcili Wolną Rzeczpospolitą na sportowo, organizując wspólnie koszykarski turniej pod patronatem prezydenta miasta Inowrocławia.
Jest to forma uczczenia Święta Niepodległości. Każdy ma prawo uczcić to święto w sposób przez siebie wybrany. My wybraliśmy sportowe, dlatego sposób w, w ramach turnieju, z tego powodu, że sokolnictwo było to ważny element w odzyskaniu niepodległości. Tężyzna fizyczna i nie tylko była tym elementem, jednym z elementów, który spowodował, że duch Polski w czasie rozbiorów nie zaginął i mogliśmy odzyskać niepodległość. Poza tym wydaje mi się, że jest to ta forma sportu, ta forma rozrywki, która już zanika i chcemy zachęcić młodzież i też starszych, żeby przychodzili, spróbowali sił w naszych turniejach, które organizujemy. Myślę, że to jest fajna tradycja, fajny sposób uczczenia Święta Niepodległości.
Najlepsi okazali się zawodnicy Gramy dla Miasta, którzy w decydującym spotkaniu pokonali Stowarzyszenie imienia Księcia Kazimierza Kujawskiego trzydzieści jeden do piętnastu.
To już wszystko w dzisiejszym niepodległościowym wydaniu magazynu miejskiego. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
czternastego listopada o godzinie osiemnastej w hali widowiskowo-sportowej koszykarze K S K Noteć Inowrocław zmierzą się z drużyną G K S Tychy. dwudziestego listopada o godzinie osiemnastej w saloniku literacko-artystycznym odbędzie się spotkanie z Sylwią Hutnik, autorką nominowanej do Nagrody Literackiej Nike dwa tysiące piętnaście powieści W Krainie Czarów.